You got me exclusive. I'm so high up and lucid.
Dzień dobry.
You take me to the set cliff.
Dzisiaj będziemy znowu rozmawiać w cyklu
We steady on the same page. Yeah.
Znamy się tylko z Fejsbunia.
I'm crazy, you like that.
Dzisiaj moim gościem będzie Agnieszka Czerederecka ze Strajku Kobiet.
Don't back down. No, you talk back. Keep it spicy.
Za chwilkę, pozwólcie, że dojdę na miejsce, a wy w tym czasie zobaczcie sobie czołówkę.
That's a fact, fact. We on the right track, yeah. Driving me wild, giddy up like a stallion. Driving me wild, giddy up like a stallion. Saddle up and ride till we crossing the line. We some champions. We know how to make it rain in the bedroom. We don't need a club, got our own groove. Coming at the same time, yeah. You don't got the time for us. When we make it rain in the bedroom, we don't tell us all what we gon' do. Dirty little secrets, yeah. Keep it in the sheets with us. When we make it rain.
Dzień dobry. Tak jak obiecałem, <laughs> jest z nami Agnieszka Czerederecka.
Dzień dobry.
Cześć.
Cześć.
No i wiesz, mamy taki cykl, który się nazywa Znamy się tylko z Fejsbunia. To w ogóle fajne określenie, to nie ja wymyśliłem, wymyślił to taki pan Miller z Poznania, ale w każdym razie jest tak, że każdy z nas ma po 5000 znajomych. Nie wiem, ile masz znajomych na Facebooku?
Nie, ja nie mam nawet 1000, ja ograniczam mocno.
A, no to czuję się zaszczycony.
<laughs>
Jest tak, że no, znamy tych ludzi tak niby przez Facebooka, ale rzadko z nimi gadamy i ten cykl ma na celu właśnie przybliżenie tych znajomych.
Mhm.
Agnieszka to pewno większość wie, ale kto nie wie, to jest jedna z liderek ruchu Strajk Kobiet. Organizuje, chodzi na demonstracje i walczy o prawa kobiet i właśnie za to ją bardzo, bardzo lubię i szanuję. Ale dzisiaj postaramy się, żeby ta polityka była na drugim planie i generalnie ogląda nas cały świat, dlatego spytam, jaka pogoda w Warszawie, bo w Londynie jak widać pięknie.
No niestety u nas brzydko pochmurno, zapowiadają deszcz na popołudnie, a po południu mamy właśnie demonstrację Warszawa Solidarna z Ukrainą, więc niestety będziemy stać pewnie pod Pałacem Kultury w strugach deszczu. No ale trudno, nie pierwszy raz.
No to przynajmniej nie w śniegu, tak jak tam na Ukrainie.
No.
Wiesz co, bo jak tak mówisz o solidarności z Ukrainą, to mi się przypomniał, był taki, a pewno jest jeszcze taki ruch Femen.
Mhm.
Dziewczyny też walczyły dosyć jakby nietypowy sposób o prawa kobiet na Ukrainie. Czy macie z nimi kontakt, czy one jeszcze działają?
Nie, nie mamy z nimi kontaktu. Nawet ostatnio żeśmy próbowały jakoś tam do nich dotrzeć, ale jest ciężko. Także nawet nie wiemy, czy dalej działają dziewczyny, czy nie.
Aha. No bo ja wiem, że one miały takie dosyć radykalne akcje. I jeszcze była druga taka grupa dziewczyn z Pussy Riot ze wschodu.
No tak, tylko że to już nie Ukraina, nie? To już tak.
Nie, nie, to Rosja.
<laughs>
Na razie nie wiadomo. <laughs> Także, w każdym razie ja wiem, że dziewczyny z Pussy Riot to chyba uciekły za granicę. Widziałem w jakimś serialu Netflixowym tą główną protagonistkę ruchu.
Mhm.
Miałyście z nimi jakieś kontakty też?
Nie, nie, z nimi nie miałyśmy kontaktu. Z nimi też jakby podczas strajków tych takich największych wtedy w 2020 roku, nawet chyba Klementyna próbowała się tam z nimi skontaktować w jakikolwiek sposób, ale tam było coś dziwnego, ja nie wiem, czy któreś z tych z Pussy Riot to nie przeszła na stronę Putina, chodziły jakieś takie dziwne plotki, więc jakby, a myśmy były wtedy mocno zajęte zupełnie czym innym i nie, i wtedy się nie udało z nimi skontaktować, a później no to już tak jakby o nich też, że tak powiem, troszkę ucichło. Te akcje, które robiły, te najważniejsze akcje, które robiły, to były w zasadzie kilka lat temu, tak? Te mocniejsze.
Na Expo, tak. No. No, ale wiesz co, bo ja się zastanawiam nad jedną rzeczą, że właściwie nie gorszy mnie to, że pokazują biusty, natomiast zastanawiam się, czy nie powinno nas gorszyć to, że epatują, że trochę tak się uprzedmiotawiają, tak?
Mhm.
Czy to można tak odebrać, czy...
Znaczy kobiety myślę, że na całym świecie sięgają po różne formy walki, tak, formy protestu, tak, i jakby pokazanie biustu, no u nas też dziewczyny pokazywały biust i robiły to w listopadzie, było zimno, tak? I jakby myśmy to rozumiały doskonale. U nas jedną z osób, która się rozebrała, była Monika Dąbrowska, nasza koleżanka, która w tej chwili w Homo Commando głównie działa. I jest to dziewczyna po odjęciu dwóch piersi, po zabiegu, tak, zachorowała na raka, tak.
O, to ma jeszcze jedno. No.
I ona to zrobiła głównie z tego względu, tak, żeby pokazać, że dziewczyny nie bójcie się, kobiety nie bójcie się, damy radę, przetrzymamy wszystko, nawet jeśli jesteśmy chore, jeśli w tej chwili jest coś złego, się dzieje i tak dalej, wywalczymy w końcu tą wolność. I to, że ona wtedy jakby się rozebrała, to miało zupełnie inny wymiar, nawet niż rozbierają się po prostu dziewczyny, które owszem fajnie walczą, w ten sposób wyrażają swój protest, ale nie były nigdy chore, tak?
Ale jeszcze pamiętam, był taki moment, że było organizowane takie tak zwane, to jest cytat, marsze szmat.
Mhm.
A to też była fajna idea i pamiętam, tam też były dziewczyny, oczywiście miały zaklejone sutki, ale To też moim zdaniem trochę nawiązywało do tych, że tak powiem, wschodnich metod walk kobiet.
Mhm. Tak, znaczy to chyba faktycznie stamtąd, tak jak kojarzę, bo na przykład teraz Białorusinki latem walczyły również w ten sposób u nas tutaj w Polsce, gdzie jakby pokazywały biust zaklejony taśmą klejącą, między innymi Jana ze swoimi koleżankami Białorusinkami, dołączyło się do tego część Polek odważniejszych, których też jakby ta forma protestu jest bliższa.
To dochodzi.
I jakby nie wywierało to jakiegoś strasznie negatywnego, w ogóle negatywnego skutku to nie wywierało na... Myślę, że jest to jedna z form walki po prostu i tyle. Jeśli kobieta chce w ten sposób wyrażać swój protest, uważa, że to coś da, że w ten sposób manifestuje, to jestem jak najbardziej za.
Wiesz co, ja myślę, że to wręcz jakby trochę weszło do popkultury, bo były takie teledyski, na przykład chyba Lady Gagi, gdzie tak samo występowała i na pewno była Miley Cyrus, też w teledysku miała piersi zaklejone taśmą, a także to jest nasz wschodni, że tak powiem, wkład trochę w popkulturę.
Mhm. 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 Mhm.
I to jakby przesuwa granice, jakby to powiedzieć, kultury trochę, bo ja miałem podobny problem kilka miesięcy temu z słowem jebać PiS. Teraz nie będziemy tego nawet wyciszać.
Mhm.
Napisałem taki tekst, akurat <laughs> chodziło o poparcie strajku kobiet i poprosiłem takiego mojego przyjaciela też z internetu, z Facebooka, Ludwika Janiona, który jest bardzo znanym redaktorem literackim.
Mhm.
I tak rozmawialiśmy na temat tego hasła i on powiedział, że to słowo jakby straciło swój pierwotny taki sens i teraz weszło do kultury, do języka.
Mhm.
I słowo, zestawienie takie frazeologiczne jebać PiS już nie znaczy to samo, co jebać i jeszcze bardziej obrzydliwe słowo PiS, tak?
Mhm.
Myślę, że w całości nie jest słowem wulgarnym. A tak mi się wydaje, tak samo jeżeli chodzi o to pokazywanie piersi.
Tak.
Ja myślę, że to od 966 roku w Polsce stało się tak, że to chrześcijaństwo, które nam wprowadzono, powiedziało, że ta część ciała jest jakimś tabu i przez te tysiące lat istnienia Kościoła katolickiego i tego tej moralności katolickiej było to tabu. Zresztą całkiem niedawno arcybiskup Jędraszenko mówił, że to kusi młodych chłopców i że w ogóle nawet nie wolno karmić tą piersią. I to moim zdaniem trochę jest taki powrót, próba powrotu, no bo to pierwszy krok do normalności, żeby jakby plaże topless były rzeczą normalną, tak?
No właśnie.
I żeby kobiety nie musiały ukrywać tego, czego na przykład faceci nie muszą, tak? No.
Dokładnie. Natomiast ta plaże topless, no wydaje mi się, że w całej Europie jakby nie, <laughs> są od lat i jakby tutaj nie... Topless, jeśli kobieta chce się opalać, to się oczywiście opala. No nie wiem, sama bywam czasem w Grecji czy we Włoszech i jakby spotkałam się z tym, co jest zupełnie normalne tam. No u nas nad Bałtykiem gorzej, aczkolwiek parę razy zdarzyło mi się widzieć dziewczyny, które się opalały topless i to jakby też było zupełnie normalnie przyjmowane, przynajmniej przez większość społeczeństwa. Natomiast no, dawno nie byłam nad Bałtykiem, może się czasy niestety zmieniły na gorsze.
Ale wiesz co, to może być taka kontrreformacja, bo pamiętam, że jak ja byłem małym chłopcem, to w ogóle jarałem się takim teledyskiem świętej pamięci Rudi Schuberta, Chałupy Welcome to, i tam była ta pierwsza plaża nudystów i wydawało się, że ta Polska w latach 90. idzie w stronę takiego liberalnej normalności, tak?
Mhm.
A teraz jakby dzieje się tak, że cofamy się, tak? No, na przykład te wszystkie pomysły pani Nowak czy pana Czarnka, moim zdaniem to jest taka typowa kontrreformacja.
Mhm. Tak.
Jak to odbierasz?
Znaczy ja nie rozumiem w ogóle, jak kobieta, druga kobieta może w ten sposób uważać, myśleć, no bo jakby, i mówię w tej chwili o pani Barbarze Nowak, tak, o pani kurator, bo to jest wręcz, to jest dla mnie niezrozumiałe, bo facet, no to dobra, może myśleć inaczej, nie wiem, nie jestem mężczyzną, nie wiem. Natomiast wydawało mi się zawsze, że kobiety powinny się wspierać i jakby dążyć do tego, żeby skoro już wywalczyłyśmy w jakiś sposób to równouprawnienie, no to się dalej wspierać w tym, tak? A pani Nowak ewidentnie ciągnie w dół.
A ja cię zaskoczę, bo mi się wydaje, że kobiety i mężczyźni też nie mogą tak myśleć i dowodem na to jest ta cała aferka w świętej pamięci Ordo Iuris, gdzie, bo to jeszcze istnieje, ale to myślę, że już stan agonalny, kiedy pan Tymek, zresztą strasznie takie erotyczne imię, <laughs> Tymoteusz, bo przecież mamy też pana Szydło i pani, zapomniałem nazwiska, ale pani Karolina.
No jeszcze tak. Karolina. Ja też nie pamiętam, jak Karolina ma na imię ta dziewczyna.
Tak, i oni byli tacy strasznie na nie, w ogóle wszystko, prezerwatywa wróg i w ogóle, i tu nagle wychodzi, że romans, nie? I ja bym się nie zdziwił, jakby się za jakiś czas okazało, że pani Nowak też ma jakieś tam trupy w szafie schowane, tak? Nie wiem.
Dla mnie to ona wygląda, jakby była transpłciowa i to bez obrazy dla transpłciowych, ale coś w tym musi być, że ludzie, którzy tak bardzo nienawidzą wolności innych ludzi, wolności ekspresji, są z drugiej strony mają też te trupy w szafie, tak? I może to jest tak, że oni, ponieważ są tak bardzo rozwięźli, tak bardzo liberalni w potrzebach, że zabijają to w sobie, nazywając to grzechem, że to tłumią w ten sposób u siebie też.
Mhm.
No ale oczywiście tak jak każdy wulkan czy butelka szampana, kiedyś następuje erupcja i to leci. Ja tak myślę.
Znaczy wiesz co, mi jeszcze przychodzi na myśl jedna rzecz, że po prostu to są bardzo zakompleksieni ludzie, tak? W jakiś sposób też skrzywdzeni przez to, że mają tyle kompleksów. Być może to się wywodzi z dzieciństwa, z jakiegoś złego traktowania, z wychowania, z domu, w którym była, nie wiem, przemoc, jakieś bardzo dziwne zachowania, takie nie w porządku. I być może te kompleksy w tych ludziach, a chęć dążenia do tego, żeby jakby, nie wiem, się realizować, jakby uzewnętrznić, znaczy jakby mieć fajne, nie wiem, fantazje seksualne nawet i nagle te kompleksy i te takie wychowanie, taka dulszczyzna, w której cały czas niestety tkwimy chyba, znaczy w większości Polaków, tak, tkwi w tym, no to wyzwala właśnie takie, a nie inne zachowania, reakcje i skrajne znowu reakcje w drugą stronę.
Wiesz co, ja jakby dla obrony Polaków powiem, że w Anglii też są takie sytuacje, że pewne rzeczy gorszą w ogóle.
Mm. Mhm.
Myśmy mieli krótko przed pandemią taką akcję, którą niestety pandemia i lockdowny przykryły, że chłopaki jeździły bez spodni metrem.
Mhm.
I było o tym bardzo dużo zdjęć w prasie i w ogóle i to była fajna akcja takiego otwarcia.
Mhm.
I u nas mówią, że takie plaże nudystów i te golasy to tam na wschodzie, w Niemczech i tam w ogóle, nie?
Mhm.
Ale jak też byłem w Niemczech, to mówili, nie, nie, to u nas to nie, to tam gdzieś w Ameryce, na zachodzie, może w Anglii.
<laughs>
Ja myślę, że to wszystko jest kwestia proporcji, że ludzie wszyscy są równi, tacy sami, tak, że
Mhm.
tylko że u nas te proporcje są zachwiane.
Heart over head.
Tematu po przerwie.
Mhm.
W każdym razie i tak musimy już kończyć, bo jakby program ma swój format.
Mhm.
Agnieszko, będziemy trzymali za was kciuki. Mam nadzieję, że już niedługo te protesty będą, że tak powiem, mniej uciążliwe, mniej bolesne. Ja chciałem jeszcze porozmawiać na temat takiego szpiegowania was i tego Pegasusa, bo pewno też was jakoś tam kontrolują, szpiegują.
Mhm.
Ja ci się przyznam, że wczoraj zostałem wyrzucony z jednej grupy sympatyków Hołowni, żebym był wielkim sympatykiem, no po prostu monitorowałem w tym sensie, że grupy zamieszczałem tam filmiki, bo ktoś jakby sprawdził mój profil prywatny i uznał, że są nieodpowiednie treści jak dla członka Hołowni.
Mhm. Mhm. Śmieszne.
I tyle. Nawiasem mówiąc, te treści to nie były komentarze, nawet nie felietony, tylko cytaty z posłów Hołowni.
Mhm. Mhm.
Tak to wygląda. W każdym razie ja jeszcze raz dziękuję za czas. Bardzo ci proszę, jeżeli nie subskrybujesz nasz albo ktoś nie subskrybuje nasz, to subskrybujcie Państwo kanał. Proszę o like, komentarze.
Jasne.
Jak Agnieszka przeczyta te komentarze, to pewno odpisze. Ja też będę odpisywał. No i do zobaczenia w kolejnym programie.
Do zobaczenia. Trzymajcie się, hej.
You got me exclusive. I'm so high up and lucid. You take me to a safe place. We steady on the same pace, yeah. I'm crazy. You like that? Don't back down. No, you talk back. Keep it spicy. That's a fact fact. We on the right track, yeah. Driving me wild.